Witam was wszystkich serdecznie. Dzisiaj będziemy otwierać sobie paczuszki. Po siedem tysięcy trzy paczuszki. Takie małe. Dobra. To pierwsza paczka. siedem i pół tysiąca. Rooney! Rooney! Nie! Rooney! Rooney! Boże, Rooney! Rooney! Widzicie to? Rooney! Rooney elegancko! Pięknie! Jak widzicie, Rooney to jest normalnie dobry piłkarz. To jest jeden z lepszych piłkarzy o, na świecie. Nie wiem, jak on gra w FIFA World, bo nigdy go nie miałem, ale jak patrzę na niego teraz, to jest przepiękny, normalnie piękne. I to mi się podoba. To mi się podoba. Okej, jedziemy z drugą paczuszką. Dobra, druga paczuszka. Oby, oby coś się trafiło. Oby coś się trafiło. Nie, tego nie będę komentował. Nie. Nie. Nie, no masakra, po prostu masakra. Jak widzicie, to to jest masakra. Masakra. Dobra, jedziemy z ostatnią paczuszką. Jeśli coś fajnego pyknie, to będę normalnie w niebo wzięty. Ło! Masakra! Może być! Paczka nie najlepsza, ale może być. Dużo piłkarzy, ale zobaczymy dalej. Kontrakty też się przydadzą. Wysokie morale. To pójdzie. Uff, no... Wolałbym coś więcej, no ale ta paczuszka też styknie. Dobra, będę się z wami żegnał. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Dziękuję za oglądanie. Na razie.